Siema, jestem Serwiej i dzisiaj sobie otworzymy długo oczekiwaną paczkę, czyli paczkę z za ukończenie wszystkich darmowych sezonowych wyzwań. Jak widzicie, ukończyłem. Ostatni etap był wymagający, bo trzeba było zagrać siedemdziesiąt pięć meczów, a to jest długi, długi czas grania, ale w sumie zanim jeszcze sobie otworzymy e, tą główną paczkę, która nas interesuje, to e, mam jeszcze przygotowany bardzo rzadki rzut, trzy rzadkie rzuty. No i co jeszcze trochę, mm, trochę z turnieju mam, więc w sumie możemy zacząć od tej paczki i otworzymy sobie jeszcze dwie tamte. E, a może zaczniemy z, albo zacznijmy od tej lepszej. <laughs> No i tak jak, tak jak jest. O! Nawet fajne. E, jeszcze może sobie coś porolujemy, więc w sumie nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. E, ale nie będzie jakoś długo trwał, bo w sumie nawet nie chcę, żeby trwał długo. Po prostu jestem ciekawy, co wypadnie z tej najlepszej skrzynki. W sensie, może nam wypaść importowany, egzotyczny albo z czarnego rynku. No jak wypadnie importowany, to w sumie będę trochę zawiedziony, ale no wiecie, jest jak jest, to jest duża losowość te skrzynki. Będzie pewnie złoty importowany, złoty, złoty i wypadnie czerwony. Koniec końców. No, może jakiegoś rola się jeszcze uda zrobić. Tutaj z tych skrzyneczek na jakieś super przedmioty raczej nie można liczyć. Ale wiecie, no widzicie, złoty był, ale co dostałem? Takie średnie tego itemki. No i zbliżamy się do tego. <laughs> No, fioletowy. O Boże. <laughs> No i co? Tej paczki się najbardziej obawiałem. <laughs> E, no, wiecie, <laughs> marzeniem jest, żeby wypadło coś z czarnego rynku. Egzotyczny też się nie zawiodę. Więc co? <laughs> No, tyle tygodni czekania, więc lecimy z tą paczką. O, Biblet. Ej. <laughs> Szczerze, jestem bardzo zawiedziony. Jestem bardzo zawiedziony tym, co mi wypadło. Tak bardzo. Nie.
Jestem nawet nie zawiedziony, jestem rozczarowany <laughs> tym, co mi wypadło. Że tu rola zrobimy z tych itemków. Nie wiem, może jeszcze coś się uda porolować. Aureol nie chcę rolować, bo to jest w sumie spoko. Ło. Yy, rzadki. To mogę. To, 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 to. Chociaż nie, no to malowanie. Chociaż nie, nie podoba mi się to malowanie. Dopalacz, kurczak, to taki średni jest. Z tego nie możemy nic zrobić. Ło, czy mi się to włącza cały czas? Hmm. Czy tu się uzbierają rzeczy do rola? Nie uzbierają się. A może z tych się coś uzbiera? Nie. <laughs> O Boże. Taki krótki odcinek. Czuję się zawiedziony po tym odcinku. Co ja w sumie dostałem? Ja dostałem coś, co ja mam w swoim ekwipunku. A może będę mógł zrolować te lepsze? Nie, to był importowany. No już mam taki kurde hipernowa. No to jest bardzo sensowny roll. <laughs> Eee, to jest bardzo sensowny roll. Dobra. Bo chciałem, żeby było coś fajnego, więc obiecałem to i będzie coś fajnego. I czy się zawiodę jeszcze bardziej? Pewnie tak, ale zamykam oczy. <laughs> I co? <laughs> Czy te koła są jakieś giga fajne? Nie. Nie, no te koła są brzydkie, ja już widzę stąd. Gdzie są te koła? Nie to. No nie są najgorsze, ale też nie są najładniejsze. <laughs> Nie no. Taki oto odcinek. Krótki, smutny. No i co? No i co? W rozpaczy i smutku żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć.